Bolesław Leśmian w malinowym chruśniaku. W malinowym chruśniaku, przed ciekawych wzrokiem zapodziani po głowy, przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem. Bąk złośnik huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory. Z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory. I szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała. A szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce, przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie i chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła. Porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu, a chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła. Śledzą nas. Okradają ścieżek i ustroni z trudem przez nas wykrytych. Gniew nasz w słońcu pała. Spieszno nam do łez szczęścia, do tchów naszych woni. Chcemy pieszczot próbować, poznawać swe ciała. Więc na przekór przeszkodom, źrenicą bezradną chłoniemy się nawzajem, niby dwa bezdroża. A gdy powiek znużonych kotary opadną, czujemy, żeśmy wyszli z uścisków i z łoża. Nikt tak nigdy nie patrzał, nie bywał tak blady i nikt do dna rozkoszy ciałem tak nie dotarł i nie nurzał swych pieszczot bezdomnej gromady w takim łożu, pod strażą takich czujnych kotar. Taka cisza w ogrodzie, że się jej nie oprze żaden szelest, co chętnie taje w niej i ginie. Czerwieniata wiewiórka skacze po sośninie, żółty motyl się chwieje na złotawym koprze. Z własnej woli, ze śpiewnym u celu łoskotem, z jabłoni na murawę spada jabłko białe, łamiąc w drodze kolejno gałęzie spróchniałe, co w ślad za nim spóźnione opadają potem. Chwytasz owoc, zanurzasz w nim zęby na zwiady i podajesz mym ustom z miłosnym pośpiechem. A ja gryzę i chłonę twoich zębów ślady, zębów, które niezwłocznie odsłaniasz ze śmiechem.
Hasło nasze ma dla nas swe dzieje tajemne. Lampa. Gdy noc już zdąży świat mrokiem owionąć, winna zgasnąć w tej szybie, a w tamtej zapłonąć. Na znak ten oddech tracę. Już schody są ciemne. Czekasz z dłonią na klamce i gdy drzwi otwiera, tulę tę dłoń, co jeszcze ma chłód klamki w sobie. A ty w zamian przyciskasz moje ręce obie do serca, które zawsze u drzwi obumiera. Wchodzę ciszkiem, jak gdyby krok każdy knuł zbrodnie, między sprzęty, co dla mnie są sprzętami czarów. Sama ścielesz swe łóżko według swych zamiarów, by szczęściu i pieszczotom było w nim wygodnie. I zazwyczaj dopóty milczymy oboje, dopóki nie dopełnisz podjętego trudu. Ileż w dłoniach twych pieczy, miłości i cudu. Kocham je. Kocham za to, że piękne, że twoje. Zazdrość moja bezsilnie po łożu się miota. Kto całował twe piersi, jak ja po kryjomu? Czy jest wśród twoich pieszczot choć jedna pieszczota, której prócz mnie nie dałaś nigdy i nikomu? Gniewu mego łza twoja wówczas nie ostudzi. Poniżam dumę ciała i uczuć przepychy, a ty mi odpowiadasz, że marny i lichy, podobny do tysiąca obrzydłych ci ludzi. I wymykasz się naga. W przyległym pokoju we własnym się po chwili zaprzepaszczasz łkaniu i wiem, że na skleconym bezładnie posłaniu leżysz, jak topielica na twardym dnie zdroju. Biegnę tam. Łkania milkną. Cisza niby w grobie. Zwinięta na kształt węża z bólu i rozpaczy nie dajesz znaku życia. Jeno konasz raczej, aż znienacka za dłoń mnie pociągasz ku sobie. Jakże łzami przemokłą, znużoną po walce dźwigam z nurtów pościeli w ramiona obłędne. A nóg twych rozemknione pieszczotami palce, jakże drogie mym ustom i jakże niezbędne. Z dłońmi tak splecionymi, jakbyś klęcząc spała, w niedostępne mym oczom wpatrzona widzenie, płaczesz przez sen i wstrząsem wylękłego ciała błagasz o nagłą pomoc, o rychłe zbawienie. Jeszcze płaczu niesytą do piersi cię tulę, a ty goisz się we mnie niby lgnąca rana. A ja płacz twój całuję biodra i kolana i ramię i zsuniętą z ramienia koszulę. Lecz karmiony ust twoich spłakanym oddechem nie pytam o treść widzeń. Dopiero z porania zadaję ciemną nocą tłumione pytania.
Odpowiadasz bezładnie. Ja słucham z uśmiechem. Wyszło z boru ślepawe, zjesieniałe zmrocze, spłodzone samo przez się w sennej bezzadumie. Nieoswojone z niebem patrzy w podobłocze i węszy świat, którego nie zna, nie rozumie. Swym cielskiem kostropatym kąpie się w kałuży, co nęci jak ożywczych jadów pełna misa. Czołgliwymi mackami krew z kwiatów wysysa i ciekliną swych mętów po ziemi się smuży. Zwierzę, co trwać nie zdoła zbyt długo na świecie, bo wszystko wokół tchnieniem zatruwa i gasi. Lecz gdy ty białą dłonią głaszczesz je po grzbiecie, ono mrucząc do stóp twych korzy się i łasi. Czasami mojej ślepej posłusznej ochocie pragnie w tobie mieć czujną na byle skinienie sługę, co pieszczotami gasi me pragnienie. A ty jesteś tak zmyślna i zwinna w pieszczocie. Gdy twój warkocz, jak w słońcu wybujałe ziele tchem rozwartych ogrodów mą duszę owionie, głowę twą niby puchar ujmuję w swe dłonie i wargami w ślad dreszczu prowadzę po ciele. I raduję się, śledząc tę wargę, jak zmierza do mej piersi kosmatej, widnej w niedomroczu, w której marzę piersi w lesie ryczącego zwierza i staram się, gdy pieścisz, nie tracić go z oczu. Ty pierwej mgły dosięgasz, ja za tobą w ślady zdążam, by się w tym samym zaprzepaścić lesie. I tropiąc twoją bladość, sam się staję blady. I zdybawszy twój bezkres, sam ginę w bezkresie. A potem wzieram w oczy, by zgadnąć, czy dość ci omdlenia, co się nogom udziela jak szczęście. I twe dłonie jak w pąki mnę w zdrobniałe pięście, by się w nich docałować twych chrząstek i kości. A one wypukleją na dłoni przegibie niby pestki owoców zróżowionych znojem. I nieśmiałym do ust mych garną się wyrojem, zatajone w swej ciepłej od pieszczot siedzibie. Ich dotyk budzi wzruszeń zaniedbanych krocie, a ty, tuląc je w warg mych rozrzewioną ciszę, dziecinniejesz w uścisku, malejesz w pieszczocie. Chwila, a już cię do snu z lat dawnych kołyszę. Zazdrośnicy daremnie chcą pochlebić piersi czarom skrytym w twym ciele z moją o nich wiedzą. Oczy, co się rzęsami nie tknęły twych piersi, czyliż pustym domysłem te czary wyśledzą? Kto w chwili pocałunków nie zagrzał swej dłoni na twych bioder nawrzałej żądzą przegięcinie, nie potrafi określić upojeń tej woni, co z ciebie jako z róży snem potartej płynie.
Kto ustami w nóg twoich nie wdumał się dreszcze, nigdy dość nie wysłowi twych oczu omdlenia. A choćby je dzień cały badał bez wytchnienia, nie wypatrzy z nich tego, co ja z nich wypieszczę. Zmienionaż po rozłące? O nie, nie zmieniona. Lecz jakiś kwiat z twych włosów zbiegł do stóp ołtarzy. A choć brak tego zbiega nie skalał twej twarzy, serce me w tajemnicy przed twym sercem kona. Dusza twoja śmie marzyć, że w gwiezdne zamiecie wdumana będzie trwała raz jeszcze i jeszcze. Lecz ciało, któż pomyśli o nim we wszechświecie prócz mnie, co tak w nie wierzę i kocham i pieszczę. I gdy ty, szepcząc słowa w ust zrodzone znoju, dajesz pieszczotom ujście w tym szepcie, co pała, ja zamilkły wargami u piersi twych zdroju, modlę się o twojego nieśmiertelność ciała.